Niech się kręci. Podjeżdżamy.
Proszę pana.
Dzięki. No, z głową. trzydzieści. Czyli mam cię tam stonować troszeczkę w tym miejscu?
Tak, tak. Możesz nawet czwórkowy podyktować.
Dobrze.
Tak, wiesz, po co nam to?
I no, fajne uczucie było, tak? No, ale kurwa, było blisko.
No, tak.
piętnaście. Swoje, Adaś.
Tak.
dziesięć. Tutaj też wypuszczamy, nie? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedź. dwadzieścia, prawy dwa. sto dwadzieścia. Lewy jeden, nie tnij, syf za żółty. Syf za żółty. czterdzieści. Prawy trzy szczytem. Długi nie tnij. Długi nie tnij. Do lewy trzy nie tnij. I trzydzieści, prawy jeden z uwagą, ciasno. Ciasno, prawy jeden. Do lewy jeden wypuść. Wypuść. pięćdziesiąt. Prawy dwa. W prawy max. sto pięćdziesiąt do szczytu. Za szczytem pięćdziesiąt i lewy pięć. Lewy pięć. osiemdziesiąt. Prawy cztery długi. Do lewy max długi. Lewy max długi. pięćdziesiąt, prawy max. Bardzo długi. Bardzo długi. sto prawą. W lewy pięć nie tnij. Lewy pięć nie tnij. sto pięćdziesiąt. Lewy prawy max. sto dwadzieścia. I tu uważamy, prawy cztery szczytem, może odciąża zduś. Jeszcze. pięćdziesiąt, lewy max nie tnij, pa, zabrali. Do prawy max. sto, lewy max z hamowaniem do prawy cztery nie tnij. Hamowanie prawy cztery nie tnij. pięćdziesiąt lewy max. Uważaj syf. siedemdziesiąt szczyt lewą. W prawy max nie tnij. W prawy max nie tnij. W lewy max. sto dwadzieścia prostój. Za szczytem lewy max. sto prawy max. sto szczyt lewą. W prawy max. Szczyt lewą. W prawy max.
sto pięćdziesiąt za szczytem lewy max, do prawy max, do lewy max, sto lewą w prawy max, dalej dwieście i mocne hamowanie za białym trzydzieści, prawy dwa, już, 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 szybciej, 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 tak. Do lewy dwa, bardzo długi, bardzo długi, ustaw ładnie, jeszcze, jeszcze spokojnie, tak. Do prawy dwa, trzydzieści lewy i lewy jeden na żółtym, na żółty, trzydzieści szczyt śmiało, za szczytem czterdzieści, lewy max nie tnij, do prawy pięć długi nie tnij, prawy pięć długi nie tnij, do lewy max, sto pięćdziesiąt prosto i hamowanie za domem, prawy jeden w szuter, hamuj prawy jeden w szuter, szybciej zbijamy, ładnie się wpierdol w to, sto, partia podbija i hopa, hopa w prawy, pięćdziesiąt prawy pięć, po nim czterdzieści prawy pięć, bardzo długi, jedź, jedź, jedź. Prawy pięć bardzo długi, hamowanie lewy dwa na mostek. Już hamuj, hamuj, hamuj. Na spokojnie teraz mamy. Lewy trzy długi. pięćdziesiąt lewy max. trzydzieści lewy do prawy max z hamowaniem szykana pięćdziesiąt od lewej, od lewej. osiemdziesiąt prostój. W lewy pięć, po nim siedemdziesiąt lewy pięć i trzydzieści hamowanie szykana od lewej, szykana od lewej, sto prostój, lewy pięć długi i pięćdziesiąt hamowanie prawy dwa, tam na końcu już, już, już prawy dwa nie tnij, nie tnij, trzydzieści prawy max i czterdzieści hamowanie prawy dwa nie tnij, prawy dwa nie tnij, późny ogranicznik pięćdziesiąt, lewy dwa, lewy dwa, sto dwadzieścia i prawy max, osiemdziesiąt, lewy max, dalej sto i hamowanie lewy dwa na żółtym, nie wypuszczaj ciasno, dwieście pięćdziesiąt i prawy dwa nie tnij na niebieskim, prawy dwa nie tnij na niebieskim, dalej dwieście, lewy pięć, lewy pięć, w lewy nie tnij, do prawy cztery nie tnij, do prawy cztery nie tnij, trzydzieści prawy cztery nie tnij, w lewy pięć nie tnij, zduś i jedziemy ogniem, wszystko, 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 wszystko i dziękuję Ci bardzo. Miło było. To jechali.
No.